Takiego, chodź.
Nie puści. Kurwa, z lakiem bym ja pierdolę. Tu moje mieszkanie. Co ona sama do ch... Tu kierownik mieszka. Mamo!
O, Grzesiek.
Robert.
A ty to nie. Przepraszam.
Mamo!
Nie chcę cię.
O. Piany.
O, ho.
Kurwiła się.
Ona nie jest twoją mamą?
To moja mama.
Czemu ona powiedziała, że nie jest twoją mamą?
Nie, ona jest ona, bo się wkurwiła, bo wyczuła alkohol. Że piłem.
No, to dobra. To po wizycie.
No. Tu Darek mieszka.
Dobra, chodź.
I Zosi w piwnicy. Się wkurwiła.